Cześć moi drodzy, sobota 9 rano, ja nazywam się Beata i witam was serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, jak widzicie, jest to dość nietypowe dla mnie, 9 rano, jestem już zwarta, gotowa, nawet w pełnym makijażu. Słuchajcie, właśnie przyjechałam pod studio? Pod sklep, pod salon sukni ślubnych, nie wiem jak to się nazywa, no jest to sklep na pewno, gdzie sprzedają suknie ślubne. Nie martwcie się, nie szukam sukni ślubnej dla siebie, mój ślub już za mną dawno temu. No nie tak dawno, 4 lata temu. Tak, 4 lata temu to ja szukałam sukni ślubnej. Dzisiaj przyjechałam, słuchajcie, żeby wesprzeć jedną z moich koleżanek, która w tym roku wychodzi za mąż. I w ogóle historia jest bardzo zabawna, ponieważ ta dokładnie koleżanka pomagała mi przy wyborze sukni ślubnej właśnie 4 lata temu. Mijają 4 lata i teraz ja pomagam jej, także no naprawdę jest to bardzo sentymentalny moment. Bardzo się cieszę w ogóle, bo powiem wam, że od momentu, kiedy ja organizowałam swoje wesele, już nigdy więcej później nie uczestniczyłam w tych organizacjach wesel. Mam takie wrażenie, że taka kumulacja moich koleżanek, które brały, takich bliskich koleżanek, które brały ślub, była właśnie przed moim weselem, a my byliśmy tak na końcu, jak taka wiśnia na torcie. A później, pomimo tego, że bywaliśmy na weselach, to jednak nie uczestniczyłam czynnie w żadnych przygotowaniach. Czyli wiecie, nie jeździłam na przymiarki sukni ślubnej z koleżankami, nie wiem, nie pomagałam im wymyślać menu w restauracji i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. No, jest to coś na pewno nowego, znaczy nowego. Być w tej drugiej roli to jest na pewno coś nowego. Byłam, jakby, pomagałam innym koleżankom, tak jak mówię, lata temu, nie wiem, 7, 8 lat temu wybierać suknie ślubne, kiedy nawet 10, słuchajcie. Nawet 12.
Czekajcie, myślę. Moja pierwsza koleżanka, z którą czynnie uczestniczyłam w wybieraniu sukni ślubnej, brała ślub w 2013 roku, czyli 12 lat temu, tak, tam też byłam. Ale słuchajcie, nie o tym. O tym, że jest to naprawdę ekscytujący moment, ja pamiętam swoje emocje, chociaż powiem wam, że ja też podeszłam w ogóle do całej tej organizacji wesela, wydaje mi się, że bardzo na chłodno. Wiem, że dziewczyny na przykład, wiecie, bardzo emocjonalnie podchodzą do różnych spraw. Ja w ogóle nie jestem takim typem osoby, wiecie, ja miałam wszystko rozpisane w Excelu, wszystkie jakby rzeczy były popodliczane, linkowane, duże było nałożenie na to takiego zdrowego rozsądku. I przy wyborze sukni ślubnej powiem wam, że kierowałam się rzeczywiście tym, co mi się podoba, ale również jakby jakością materiałów i komfortem. Nie chciałam w taki sposób podejmować decyzji, bo też uważałam, że po prostu wydanie, wiecie, x tysięcy na suknię ślubną jest bez sensu i chciałam to zrobić jak najtaniej, nie będę ukrywać. Natomiast po kilku wizytach w takich tańszych salonach sukni ślubnej, gdzie po prostu ja się czułam niewygodnie już na przymiarkach tych sukni, bo one były po prostu z tak złych jakości materiałów, że po prostu, wiecie, wszystko mnie drapało. Cekinki na przykład, które były na sukienki, odpadały już w czasie mierzenia. No słuchajcie, no absurd jakiś. Więc wtedy trafiłam do naprawdę bardzo fajnego salonu sukni ślubnych. W ogóle pozdrawiam, Paulina Mora, to była moja projektantka właśnie sukni ślubnej. Uważam, że suknię ślubną miałam naprawdę dokładnie taką, jaką na tamten moment chciałam. Nie wiem, czy kupiłabym ją ponownie, jak mam być z wami szczera. Bardzo mi się podobała i uważam, że wyglądałam w niej bardzo dobrze, natomiast na pewno teraz wybrałabym całkowicie inną suknię ślubną, serio. No, natomiast wiecie, to jest jakieś doświadczenie, myślę, że każda z nas tak ma, że coś nam się podoba w jednym roku, a kilka lat później już nie. Wciąż nie uważam, że ta moja suknia ślubna jest jakimś mega wstydem, zresztą wstawię wam zdjęcie, jak ta moja suknia ślubna wyglądała, albo jak ja w tej mojej sukni ślubnej wyglądałam. Wciąż uważam, że była piękna. Natomiast, no tak jak mówię, na tamten moment to też było jakby ten rodzaj sukienki, powiedzmy, był modny. Teraz na pewno wybrałabym coś, nie wiem, z bufiastymi rękawkami, nie wiem, może mniej odkryty ten przód, no nie wiem, jakby nie jestem w tej pozycji, że wiecie, znów szukam sukni ślubnej, dlatego zapominamy o temacie. Słuchajcie, was zapraszam na ten dzień z nami. Po mierzeniu sukni ślubnej wracam do domu, jemy z Józiem śniadanko, bo nawet nie zdążyłam, słuchajcie, zjeść, tak się szybko zbierało. <coughs> Także zjemy z Józiem razem śniadanko i jedziemy. Jedziemy na mini zakupy tak naprawdę. Mamy kilka jeszcze rzeczy do kupienia przed naszym wyjazdem na narty, ale poza tym idziemy dzisiaj wieczorem na urodziny do naszego kolegi, tureckiego kolegi i chcemy kupić mu również prezent urodzinowy.
Jednym z prezentów jest to, że zarezerwowałam nam wczoraj restaurację. Wiem, że to tak śmiesznie brzmi, ale uwierzcie mi, w sobotę wieczorem znalezienie restauracji na 5 czy 6 osób to czasami graniczy z cudem. Fajnej restauracji. Także udało mi się zarezerwować bardzo, bardzo fajne miejsce, także tam go dzisiaj zabieramy. Natomiast wiecie, chcemy mu dać też jakiś drobny upominek. Ja w ogóle jestem z tych osób, które naprawdę uważają, że urodziny są od celebrowania. To jest jedyny dzień w roku, kiedy wiecie, ten dzień jest o nas, możemy sobie poświętować, pocieszyć się i ja zawsze staram się właśnie moim najbliskim sprawiać, że ten dzień będzie dla nich po prostu wyjątkowy. No i tak chcemy właśnie dzisiaj zrobić, no sprawić przyjemność naszemu koledze, przyjacielowi. Więc taki jest plan. Józio też ma jakieś ambitne plany na zakupy, natomiast powiem wam, że my nie będziemy mieć dzisiaj dużo czasu na jakieś tam łażenie po sklepach bardzo, więc muszę go chyba troszkę sprostować z tymi jego postanowieniami, bo on mi dzisiaj po prostu rano wylistował, co on to nie potrzebuje sobie kupić. Myślę, że dzisiaj to nie jest ten dzień, kiedy na te zakupy takie całościowe pojedzie. Myślę, że załatwimy najważniejsze rzeczy, a później jak coś tam jeszcze zostanie, to wiecie, mamy jeszcze tak naprawdę 5 dni w ciągu tygodnia, kiedy na jakieś tam zakupki możemy podskoczyć, bo w piątek wieczorem wyjeżdżamy na narty. Albo w sobotę rano. Powiem wam, że jeszcze nie postanowiliśmy, ale tak naprawdę za chwilkę. Także bardzo się cieszymy. Mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze. Słuchajcie, ja chyba już muszę iść. Już sprawdzam. Jest 5 po. Powinnam być na... Dobra, słuchajcie, wchodzę do salonu, jestem tutaj przed nim. Udało mi się w ogóle zaparkować idealnie. Jesteśmy, słuchajcie, na warszawskim Ursynowie, więc tutaj też ten problem z parkowaniem aż tak mocno nie występuje jak w centrum. Bo ja pamiętam, jak jeździłam szukać swoich sukni ślubnych, to odwiedzałam, wszystkie salony były tak naprawdę w centrum, to powiem wam, że też pamiętam ten koszmar z parkowaniem. No bo jednak sobota w centrum Warszawy to nie jest najlepszy pomysł. Słuchajcie, ostatniej łyk kaweczki, bo nie chcę tej kawy brać ze sobą, żeby tam, wiecie, nie uwalić jakiejś sukni, bo to nie są tanie rzeczy, słuchajcie. Pyszna, pyszna, pyszna. Dobra. Kawka napita, biorę torebkę i wychodzę. Także idziecie ze mną. Słuchajcie, jeszcze nie weszłam do salonu, a już mi oczy łzawią. Nie wiem, czy widzicie. Nie jest to ze wzruszenia, tylko po prostu z powodu wiatru. <laughs> Ale zabawnie. No i no i?
Fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie ma.
Przymierzyłam 15 sukienek.
14 w 40 minut.
I buty były niepotrzebne.
<laughs> Ale możliwe, że mamy decyzję.
Fajnie, fajnie, fajnie. No.
Jeszcze nie wiadomo, ale jest szansa. Sukces!
Z tego będzie.
Red heart.
Halo?
Halo, cześć.
Cześć, gdzie jesteś?
Gdzie jestem?
No, w domu?
I'm in Bemowo.
<laughs> Co robisz? Wstałeś już?
No tak.
Super. I'm coming back.
Okej.
I will be home in 5 minutes.
Super.
Super. To...
You just call me to say you are coming home?
Tak.
Okay.
Just to tell you I'm on the way. <laughs> To be honest, I wanted to check if you're awake because, you know, it's...
Ah, okay. So I will stand up now.
Dobrze. <laughs> Dobrze, to see you. Pa, pa.
Ah.
Zobaczcie, z kim już jestem.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, zebrani gotowi. Jedziemy do naszego pierwszego przystanku i uwaga, robi się nudno, bo jedziemy znów do Sadyby. <laughs> Mieliśmy w ogóle trochę inne plany i mieliśmy w ogóle ten nasz kierunek zakupów pokierować gdzie indziej. Natomiast naprawdę mamy bardzo mało czasu. Jak wróciłam do domu, to Józio przygotował mi wyborne śniadanko.
Of course.
Także no troszkę nam zajęło jego jedzenie, jest już prawie 13, więc naprawdę mamy bardzo mało czasu, bo o 17 musimy wyjść z domu, czyli musimy załatwić wszystkie rzeczy, wrócić do domu, ogarnąć się i wyjść. Mamy 4 godziny łącznie, więc jakby nie mamy już czasu na zbędności. Jedziemy do Sadyby, robimy jakieś tam podstawowe zakupki do rzeczy, do domu, których potrzebujemy, czyli nie wiem, chlebek, jogurt potrzebujemy. Ty musisz do Rossmanna też pójść, tak?
Tak, najważniejsze.
Rossmann, tak. Musimy kupić prezent i wracamy do domu. Także mam nadzieję, że zajmie nam to nie więcej niż 2 godziny. No, żebyśmy mieli trochę, wiecie, zapasu, bo jeszcze musimy jechać na myjnię i umyć nasze auto, bo jest usyfione jak nie wiem. Słuchajcie, prawie skończyliśmy całą naszą przygodę w Sadybie. Przyszliśmy na kawkę już, właśnie poszedł nam zamówić kawę. Powiem wam, że jestem średnio zadowolona, bo udało nam się kupić prezent i zrobić takie mini zakupy spożywcze, więc super, ale nie kupiliśmy w ogóle rzeczy, po które tu przyjechaliśmy dzisiaj, więc niestety w tygodniu będziemy musieli znów udać się na zakupy. A powiem wam, że ta ilość ludzi mnie trochę tu przeraża i nie chce mi się jechać ponownie, no ale musimy kupić sobie bieliznę termiczną, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Przed wyjazdem na narty. No i Józio nie znalazł spodni narciarskich, więc po nie też będziemy musieli pojechać. Bo tak jak wam mówiłam, nie ma spodni narciarskich i musi je kupić. Myśleliśmy, że znajdziemy w Half Price, nie udało nam się. No. Także czekamy na kawkę, pijemy kawkę i jedziemy do domu. Powiem wam, że czas mamy dobry, bo jest godzina 14, czyli tak jak zakładałam, pewnie chwilkę przed 15 będziemy w domu, także mamy jeszcze kupę czasu, żeby się wyszykować, także ekstra.
Moi drodzy, jaka szybka akcja, jak widzicie, jestem już prawie cała gotowa. Wróciliśmy do domu, słuchajcie, koło 16 w ogóle. Powiem wam, co się wydarzyło dzisiaj w tej Sadybie, bo powiem wam, że czegoś takiego to sobie nigdy nie wyobrażałam. Jak już wyjeżdżaliśmy z tej galerii, wiecie, wsiedliśmy w samochód, chcieliśmy wyjechać po prostu z parkingu, to słuchajcie, zrobił się jakiś taki wielki korek, ale nie dlatego, że było dużo aut, tylko słuchajcie, zamknęli parking podziemny w tej Sadybie, bo coś się zepsuło z tym szlabanem, który się podnosił. I słuchajcie, na 30 minut zostawili wszystkich tych ludzi w tych samochodach na parkingu, nie mogliśmy wyjechać, nikt nie mógł wjechać na ten parking. Po prostu jakaś masakra. No i w związku z czym jakby wreszcie naprawili, ta ochrona naprawiła ten szlaban i zaczęli wypuszczać ludzi, ale wiecie, zajęło to po prostu bardzo długo. Przez to też mieliśmy mega poślizg. Wróciliśmy do domu, rozpakowaliśmy się i tak naprawdę już się musimy zbierać. Jesteśmy mega spóźnieni. Ja w ogóle miałam inny plan, bo chciałam jeszcze myć włosy przed wyjściem, ale nie zdążę, bo musimy wyjść. Powinniśmy wyjść 20 minut temu, powiem wam. Także naprawdę, naprawdę jest już późno. Ja się zdążyłam tylko ubrać, prawie się skończyłam malować, jeszcze tylko została mi pomadka. I słuchajcie, nawet mam dzisiaj tusz na rzęsach, bo ostatnio któraś z was narzekała, że nie używam tuszu do rzęs. Słuchajcie, nie używam, bo mi się nie chce. A jak mi się chce, to używam, więc dzisiaj mi się chciało. No, ratuję się, słuchajcie, suchym szamponem. Te włosy nie wyglądają tak bardzo źle, natomiast lepiej mieć świeższe. To jest w ogóle mój ukochany suchy szampon. To jest szampon, który ja kupuję w Turcji, więc jak będziecie w Turcji, to polecam Wam. On jest dostępny w Gratis, tak się nazywa ta drogeria. I polecam Wam kupić go na promocjach, dlatego że on na promocjach jest naprawdę bardzo tani. Ja w ogóle w takim najlepszym momencie przewalutowywania kupowałam je za 3 zł. 3 zł. Jest 1000 razy lepszy niż te wszystkie suche szampony. Już nawet nie mam innego, bo tylko tego używam. Niż te suche szampony, te Batiste, które można dostać w Polsce. Jakościowo są naprawdę dużo lepsze. Trzymają te włosy dużo świeższe i pięknie pachnie kokosem. Także to jest w ogóle najlepsza część. Więc ja szybkie podnoszenie wolumenu włosów. W ogóle mam bardzo ładną spódnicę, słuchajcie, z Zary. Zaraz poproszę Józia, żeby mnie pokazał w całej okazałości. To jest spódnica, którą kupiłam z wyprzedaży i ten golfik też jest z wyprzedaży, on jest z Massimo. Też mi się bardzo podoba. Także dzisiaj, słuchajcie, wszystko nowe, wszystko nowe. A Józefek gotowy?
Tak.
A pokażesz się? Jezus, jak my biegamy. Pokaż się, pokaż, też masz nową koszulę. Piu, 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 jaki piękny. Ej, bardzo ładna jest ta koszula.
No, bardzo ładne.
No. A dobrze to wygląda, ten, to i to?
Bardzo.
Tak? No to super.
Zobacz, już brwi zrobiłam. Widzisz? Już do mnie przyszedł, miałam jeszcze nie zrobione brwi, więc wiecie, miałam taką jasną tutaj plamę. I on przychodzi do mnie i mówi: Beata, ale nałożysz pomadkę, tak? Ja mówię, że tak, a brwi? <laughs> Też. Także, no tak, mąż dba, słuchajcie, o to, żebym dobrze wyglądała.
Może biały był.
Ja się do Was tutaj przesunę, tak, antyperspirant już używałam, jeszcze perfumki. Dzisiaj używam, słuchajcie, Black Opium. Kocham ten zapach, on jest w ogóle takim klasyczkiem klasyczków. No naprawdę jest przepiękny. Używam go tylko i wyłącznie dlatego, że już dzisiaj go używałam rano i po prostu włosy mi nie pachną. Więc nie chciałabym mieszać różnych zapachów. Tak, makijaż mam gotowy, słuchajcie. Jeszcze tylko ta pomadka. W ogóle bardzo fajna jest ta pomadka z Toma Forda. Wiecie, na taki luksus pewnie pozwolę sobie raz w życiu, bo 200 zł wydać na pomadkę to jest bardzo dużo pieniędzy. Dlatego bardzo oszczędzam, bo muszę wziąć sobie jakieś dobre lusterko. Nie chciałabym tu popełnić błędu. Powiem wam, że jestem trochę zestresowana i w ogóle bardzo się nie lubię spóźniać. Niestety, znaczy naprawdę nie lubię się spóźniać, a spóźniam się absolutnie zawsze. Odkąd jestem w ogóle w związku z Józiem, to rzeczywiście spóźniamy się bardziej i to jest jego wina. To mówię wam szczerze, to jest jego wina. Natomiast ja osobiście też się mam taką naturę po prostu spóźniania się, a bardzo, bardzo tego nie lubię. Więc w naszej rodzinie to ja muszę pilnować zegara. O Jezus, Jezus, Jezus. W ogóle powiem wam, że to jest bardzo fajna metoda, ponieważ nie mam żadnej konturówki do ust w takim czerwonym kolorze, więc biorę sobie taki... Będziecie widzieć? Powinniście widzieć. Jezus Mary, o! Taki pędzelek i po prostu nim sobie konturuję usta. Bo wiecie, później jest przy takim czerwonym kolorze naprawdę ciężko jest po prostu ładnie go nałożyć. Dobra, potrzebuję turbo skupienia na górną wargę. Dobra, wygląda tak głupio, ale teraz wypełniamy. Oh, stresik. No, wygląda, słuchajcie, rewelacyjnie. Jezus, uwielbiam tą pomadkę, naprawdę jest świetna. W ogóle robi robotę, od razu zobaczcie. Taki zwykły, prosty look, a sama ta pomadka robi robotę. Dobra, biorę ją ze sobą, to wszystko już odkładam. Syf tu jest straszny, ale nie mamy czasu. Która godzinka, Józef?
10 to 6.
Nasza rezerwacja zaczyna się za 10 minut, a potrzebujemy 30, żeby tam dojechać. Dobra, słuchajcie, zbieramy się. Zaprezentuj się, dziadek Józio. <laughs> Dziadek Józio sobie kupił kardigan.
Jak dziadek.
No jak dziadek wyglądasz?
Stylish.
No bardzo ładnie, ja bardzo tak lubię. I prezenciki też, słuchajcie, mamy już zapakowane dla naszego kolegi. Także wszystko mamy, wychodzimy, Józefcio. Ubieramy no i wychodzimy. A, jeszcze, słuchajcie, mój pełen look. Oczywiście jeszcze będą buty.
No. Piękna.
Ale moja spódniczka jest bardzo ładna, golfik. I idziemy. O, jeszcze włosy muszę uczesać. My już gotowi. Słuchajcie, pędzimy do windy.
Jedziemy. Mamy też ten zaszczyt, słuchajcie, że zaoferowaliśmy się, że pojedziemy autem i będziemy odbierali solenizanta. Także jedziemy najpierw po niego, a później jedziemy właśnie do centrum. Jedziemy do, słuchajcie, hiszpańskiego tapas baru. Pamiętam, już kiedyś byliśmy, z Ilonką byliśmy, nie?
Tak.
I sami też byliśmy, ale byliśmy z Ilonką ostatnio. Bardzo lubimy to miejsce, jest w ogóle tak bardzo fajnie w soboty. Także też się cieszę, że udało mi się ogarnąć tą rezerwację, ale niestety właśnie godzina 18 była ostatnią wolną godziną na zrobienie dużej rezerwacji, więc dlatego jedziemy tak wcześnie.
But you know, for sure someone cancel. I don't think we will have issue.
Może nie, ale wiesz, nigdy nie wiadomo, no. Więc lepiej mieć niż nie mieć. No ale jak inni znajomi tam przyjadą wcześniej, więc też spoko. Słuchajcie, my jesteśmy już w drodze do domu. Zapytamy solenizanta, jak się dzisiaj bawił. Eat, how did you like it today?
Thank you for all these hosts and good recommendations. You are the best guys.
So you are old now. <laughs>
No, not really. Just 27.
27, tak. Słuchajcie, rozdzieliliśmy się, nasi znajomi pojechali do domu, my odwozimy solenizanta, bo go przywieźliśmy, to trzeba go odwieźć. Także już sobie wracamy. Powiem wam, że po naszym jedzonku poszliśmy sobie jeszcze na jakiegoś tam ryneczka obok. Także nawet zaliczyliśmy mały spacer, także wiecie, sport to zdrowie. Trzeba było się przespacerować, bo się naprawdę trochę przejedliśmy. Nawet dla was nie nagrywałam, bo po prostu jedliśmy. Naprawdę. No i zobaczmy, czy ktoś tu... O, już wyszedł. Dzień dobry. Halo. Psst, psst. Nie jesteś zainteresowany. Wracamy do domu i tak nas właśnie witają. Gdzie jest drugi? Dzień dobry. O, ty to się przynajmniej cieszysz, że przyszliśmy. Cześć. O, już się przytulasz. No, dzień dobry. Dzień dobry. Ten mały gdzie? Trzeba zamknąć drzwi. To przyjdzie od razu. O, ty też idziesz na spacer? Okej.
You can go.
Pa.
Close the door.
No ja wiem. Czasami, słuchajcie, dajemy chłopakom pochodzić sobie <laughs> po klatce. Pa, pa. Pa, pa.
Ty, zostaw to. Rio, to nie twoje jest.
What is doing?
Był na wycieraczce. Teraz przyjdziecie? Chodźcie. No, grzeczny. Chodź. Chodź szybko do domu. Chodź szybko. No, już są. Ach! Jak Józefek było?
Super było.
Super było?
No.
Najadłeś się?
Turkish Polish night.
Tak, Turkish Polish Night, dokładnie. Jesteśmy już, słuchajcie, w domu. Powiem, czy jesteś zmęczony? Bo jestem po prostu przepotwornie zmęczony.
My back boli bardzo from sitting.
Plecy od siedzenia. Słuchajcie, nie ma jeszcze północy. Ja naprawdę jestem tak zmęczona, że marzę tylko o tym, żeby zdjąć makijaż i pójść spać. Jesteśmy starymi ludźmi, Józefek.
Nie, sobota.
Naprawdę. Sobota, północ, a my chcemy spać. <laughs> Ale powiem wam, bo ja...
But we were out from 6 p.m.
O Jezus. Znaczy ja dzisiaj, uwaga, uwaga, bo wstałam o 8 rano, więc ja sobie wypraszam, mogę być zmęczona. Mieliśmy cały ciężki tydzień, ale chcę wam się pochwalić jedną rzeczą, bo się tutaj nie chwaliłam, że ja się bardzo cieszę, bo dzisiaj nie piliśmy alkoholu, bo ja w ogóle, słuchajcie, robię sobie,
Ja nie piję w ogóle.
jak to się mówi? No, styczeń bez alkoholu, o, Dry January, to się tak nazywa. Nie piję, dla mnie tak, ja w ogóle nie w styczniu nie piję alkoholu, już w ogóle nie piję alkoholu teraz.
Dla ciebie.
I słuchajcie, ja się tak cieszę, bo my jutro wstaniemy jak nowonarodzeni. A tak jakbyśmy wstali, tak, mielibyśmy kaca, bolałaby nas głowa, nic by nam się nie chciało.
Bez kac.
Powiem wam, że naprawdę chyba się starzejemy, bo doceniam to, że ja sobie wstaję w niedzielę rano i właśnie czuję się wybornie i świeżo i jakby nie jestem zmęczona, także ekstra. Piątka dla nas. I powiem wam jeszcze, w ogóle jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, że byliśmy w dwóch miejscach. Byliśmy na tapasach, czyli na takim hiszpańskim jedzeniu i tam piliśmy sobie w ogóle bezalkoholowe drinki. Ja miałam w ogóle aperola tylko bez alkoholu i ty też miałeś Negroni bez alkoholu.
Tak.
I to naprawdę było pyszne. I później poszliśmy do drugiego baru i też normalnie mieliśmy jakby, wiecie, ogromny wybór alkoholów bez alkoholu, <laughs> tak śmiesznie brzmi, alkoholi bezalkoholowych, no ale wiecie co mam na myśli?
Drink bez alkoholu.
Ja piłam drinka bez alkoholu, piłeś wino bez alkoholu.
Tak.
No więc w ogóle powiem wam, że naprawdę tych opcji jest mnóstwo. I to jest fajne, bo kiedyś no, czasami są takie miejsca, że idziecie, nie chcecie pić alkoholu i macie do wyboru wodę, albo kolę, albo sok. A tutaj naprawdę piliśmy no, pyszne rzeczy, wiadomo, pełne cukru, no ale bez alkoholu. Także postanowienie działa. Dobra, słuchajcie, ja czuję ten wzrok na sobie terrorysty, zobaczcie. On by chciał coś dostać.
Ale ja have food, patrz. Not dry food.
Ale on nie chce ten... A, on chyba go nie widzi. Cześć.
Nie, on wants attention.
O, chcesz się poprzytulać po prostu. Tak? Ten grzeczny kicio sobie je. Tak! Ja wszystkim mówię, że ty jesteś grzeczny, bo ty jesteś bardzo grzeczny.
Oh my God.
Co się dzieje?
One of them.
Był w łazience. Tak, na powitanie takie. Klocuszki zostawiacie. Dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki. Dobra. Złaź, kotek, złaź. Ach.
No nic, słuchajcie, ja tak jak mówiłam, mam marzenie, żeby zmyć makijaż i iść spać, więc tak właśnie robię. Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy film i do zobaczenia w kolejnym. Pa!